Witajcie, moi drodzy, z tej strony Awro, a to jest Ape Out. Ale zanim zaczniemy, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, żeby nie ominął Was żaden odcinek z tej gry. I mam ostrzeżenie dla osób cierpiących na epilepsję, że ta gra zawiera jasne, kontrastowe kolory, co może być niebezpieczne, więc nie radzę oglądać tych odcinków. I to tyle. Gra polega na tym, gra Ape Out jest z gatunku beat'em up i polega na tym, że jesteśmy gorylem, który ucieka z klatki i przechodzimy przez poziomy losowe i pokonujemy strażników w bardzo ciekawej oprawie graficznej. Zaraz zobaczycie. I gra jest wydana właśnie przez Devolver Digital, co wydaje bardzo często gry, które mi się podobają. Więc myślę, że ta także będzie dobra. Myślę, że raczej jest znana, ten wydawca jest znany. Oj, dostałem już. Tak to wygląda. Trochę miga nam ten świat, ściany takie kolorowe. Dostałem w tym samym momencie, co go zabiłem. Właśnie ciekawe jest to, jak możecie usłyszeć, że właśnie zginąłem. <laughs> Ciekawe jest to, że ta gra w ogóle w tle leci jazz i tak jakby ta muzyka jest synchronizowana z naszymi ruchami, czyli w zależności od tego, co robimy, to gra odpowiedni dźwięk. Jak się teraz wsłuchacie, to za każdym razem, kiedy uderzę jakiegoś strażnika, to jest bębenki, bębny w sumie to talerz nawet. To jest fajne, taki ciekawy efekt dodaje. Mi się podoba. Dobra, dostałem raz. Poziomy są generowane losowo, dlatego nie możemy za bardzo tutaj przewidzieć, skąd wyjdą przeciwnicy. I właśnie to jest interesujące w tej grze, że czujemy się faktycznie jak taka małpa, jak ten goryl, bo nie wiemy, co się dzieje, musimy improwizować. O, jakiś mocni przeciwnicy, bo nie umarli za jednym hitem. Oj, muszę ich jakoś z zaskoczenia wziąć, albo uciec.
Oj, nie mogę go wziąć! Aj. Umarłem, bo możemy jeszcze tych prawie skończyłem poziom. Możemy jeszcze tych strażników złapać. I wtedy oni służą nam jako tarcze. Oj, nie mogę go złapać z jakiegoś powodu. A, bo ja umarłem znowu. Dobra, wydaje się ta gra dosyć trudna. Ale ja muszę, żeby go złapać, muszę trochę ogarnąć mechanikę. Dobra. Tu nie trafiłem teraz. Przez to już mamy pewien problem. Muszę szybciej do nich podbiegać. Oni zdążą wystrzelić, zanim ja zdążę coś zrobić. I zawsze jest tak, że jak złapiemy jakiegoś strażnika, to on wystrzeli, co też możemy wykorzystać jako broń. Dostałem? Już trzy razy? Umieramy po trzech razach, z tego co widzę. Już pierwszy poziom wykracza poza moje możliwości. Ale to tak, wstęp do gry. To trochę trzeba się zaznajomić z tym sterowaniem. O, dwóch naraz. Ej, czemu? A, bo on nie wleciał w ścianę. Pyk. Okej. Ciekawostką jest to, że tą grę można, z tego co wiem, przejść całkowicie pacyfistycznie. Źle zrobiłem, ale dobra. Nie wiem, gdzie się kończy poziom. Czy skąd mam wiedzieć, gdzie się kończy poziom? Oj, strzelił. Dobra, gdzie umarłem? Daleko jeszcze, tam się kończy poziom. Ale nie wiem, czym to jest oznaczone. Czy to jakieś specjalne będą drzwi, czy coś takiego. Okej, już się zaczynam zaznajamiać dobrze z tą grą. Oj, lecimy. Chyba go... Nie udało mi się go uderzyć na hita.
Okej. Interesująca gra. Dobra, teraz muszę to wymanewrować. Tu będzie przypał. O, już chyba dostałem dwa razy. Więc teraz jestem na hita. Okej. Co? No jak on mnie trafił z tej odległości? Z czego oni w ogóle strzelają? Ciężki ten pierwszy poziom jest. Subject 4. Nie wiem, co znaczy subject 4. Znaczy w tym znaczeniu, że to się nie zmienia, to zawsze jest subject 4. Może to jakaś jest istotna informacja w zrozumieniu fabuły gry. Okej. Chodź tu. Dobra, trzeba to wymanewrować. Dobra, złapiemy go. Nie, trafiłem. Dobra. Trafił mnie raz, help! Ten ze strzelbą, dobra. Ładnie ich tutaj zrobiłem. Oj. Tylko go odepnąłem, zamiast... No trafił mnie, myślałem, że zdążę uciec. Chyba jesteśmy przy końcówce. Okej. Okej, to ładnie zrobiłem. Dobra, czuję tą siłę tego goryla. O, zielone drzwi. A te czerwone słupki? The heating up, poziom drugi. A! Czyli co, to każdy ma poziom jakąś swoją nazwę? Right click, możemy złapać. No to o tym wiem już, że możemy złapać. Dobrze. Dobrze. Cyk. Okej. Raz, dwa. Dobra, ładnie go rozkwasiło. Już dostałem raz. Nie fajnie. Chodź tu. Tak to miało wyglądać. Bawimy się <laughs> z tym gościem wchowanego.
Nie wiem, jest to fajne, niszczenie szyb jest takie. Ło, co to było? A, ten jakiś kamikadze. Aha, tak, muszę go... O Jezu, jaki skomplikowany poziom. Jakiś trudniejszy. Dobra, mamy nowy rodzaj przeciwników. Nie wiedziałem, że taki istnieje, bo nie grałem w tą grę, tak? To logiczne. Chodź tu. Dobrze. Który wybucha, czyli muszę go odrzucić w taki sposób, żeby jak on wybuchnie, to mnie nie zranił. Przy okazji, dobra, jakby to wykombinować. Czyli oj, nie to. Ej, on sam go zastrzelił. Niedobrze. Dobra, idziesz ze mną. Chodź tu. Dobrze. Ograni na IQ przez goryla. Okej, mnie to nie zraniło. Ale tak, żeby się ustawić jakoś. Ej, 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 ej. Słychać ich kroki. Ale nie wiem skąd. Dobra, ej, źle zrobiłem. Dobra, to mnie nie zraniło, na szczęście, nie wiem jakim cudem. Okej, teraz cyk. Dobra, ten poleciał daleko. Ej, ej, ej. Oni rzucają jeszcze tymi. Nie, w ostatnim momencie mnie zastrzelił. Przed zielonymi drzwiami, dobra, ale etap ogarniam, chociaż chyba tego, co zdołałem zauważyć, nie zwróciłem na to dokładnie uwagi, więc nie jestem pewien, czy dobrze mówię. Dostałem raz, że tu mamy jednak te elementy tych poziomów w niektórych momentach takie same. Okej, dałem mu się zastrzelić, bo Bo i tak bym nie dał rady zrobić tego poziomu na jednym życiu. Można resetować? Nie wiem, czy można. Oj, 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 oj. Chodź tu. Ej, no, halo. Dobra, zrestartujemy poziom, bo źle zrobiłem. O, tu jeszcze słychać te spokojne kroki, zanim się zacznie ta muzyka. Ale tutaj muzyka, ten jazz daje o sobie znać. Tutaj w tej grze głównie trzeba improwizować, bo zapamiętać poziomu się nie da. Poza tym też nie widzimy za ścianami, bo tak jest specyficznie zrobiony ta perspektywa z góry i te ściany ustawione w taki sposób, że nie widzimy przeciwników zza ścian. Dobra, nie zmisował se. Dobra, teraz nie zmisował. Poczekamy na niego. Nie wiem, gdzie iść. Nie tutaj, tutaj. Oj! Teraz to już sam. A, wiedziałem. Mogłem inaczej. Mogłem złapać tego gościa. Chociaż jest pewnie to działa tak, że jak złapię tego gościa z dynamitem i ktoś w niego strzeli, to pewnie i tak ja wybuchnę. Ale warto się sprawdzić. Chociaż nie, on ma dynamit na plecach. Dobra. Dobra. Lubię rozbijać szybę w grach. Tak, lubię rozbijać szyby w grach. Ominiemy tamtych przeciwników, nie ma co. Dobrze, teraz wykorzystałem na swoją korzyść to, że on wybucha. Łapiemy go. Tak. Dobrze. Mam całe życie. Źle zrobiłem. Oj, źle zrobiłem. Teraz powinienem nie wracać. Jakim cudem nie dostałem teraz, to nie mam pojęcia, bo teraz na 100% wszedłem dokładnie w wybuch. Knock, knock. Jakieś nawiązanie do filmu?
Cyk, raz, dwa. Dobra. Oj, nie trafiłem se. Cyk. Pęk. O, fajny. A, mogłem tych drzwi chyba użyć jako tarczę. Nie, źle zrobiłem. Bo tutaj chyba w tym momencie chodziło o to, żebym przyszedł z tym jako tarczę. Bo dodali, pokazali nam nową mechanikę, że możemy wyrywać drzwi. Podoba mi się to. Będziemy się czuć jeszcze bardziej mocni. Ej, no, nie, nie ten, źle zrobiłem. Czy te drzwi mogą się zniszczyć? Okej, tak trzeba to zrobić. Oni się sami wystrzelają. Dobra. Oj, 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 oj. Co? Okej. Podsadzili mi dynamit. Tego nie przewidziałem. Oj, nie tak to miało wyglądać. Muszę zabić tego, bo on mi tutaj zajdzie od pleców. Tych też. Dobra. Trzeba ich podjechać. Ło, ja mogłem ich w nióż rzucić tak ich to tak rozmiażdżyło totalnie. Okej, żeby się nie odwrócił za szybko. Chodź tu, dobra. Gra z pomysłem, co ja mogę powiedzieć? Podoba mi się, po prostu gra. Jest jakiś pomysł, jest pomysł goryl plus jazz i to mi się podoba w tej grze. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze z moich widzów ma taki gust. I muszę się zaśmiać z własnego kanału, dlatego że prawie wszystkie moje serie na tym kanale to były platformówki. Serie takie z początkiem i końcem. To były platformówki, dlatego oprócz, nie dlatego, bo fajne były, ale oprócz tego jedna seria była nie z platformówki, to było Fangame FNAFa.
False Alarm. O, a to fajnie, fajnie zrobione to. Fałszywy alarm. I tak, w końcu zrobię serię z czegoś innego niż platformówki. Nie liczymy tego fangame'a FNAFa. Czyli no, głównie serię z platformówek. To jest beat'em up, czyli <laughs> wychodzę spoza mojej, może nie strefy komfortu, bo to złe określenie, spoza mojej reguły. Mogłem go chwycić, teraz źle zrobiłem, chodź tu. Oj. O, dobrze, wykorzystałem jego strzał, chodź tu. O, alarm się włączył. Ło! Zmieniła się kolorystyka. A, rozwalili mnie, chociaż chciałem rzucić drzwiami. Okej, czyli jak się włącza alarm, to się zmienia kolorystyka, tak mam rozumieć? Czyli kolorami też tu operujemy. Też pewnie to nie ma aż takiego dużego znaczenia w grze, bo to nie jest skradanka. A, no. Co ja teraz zrobiłem, to wybuchła jego bomba i ja go wrzuciłem w ścianę, przez co także wybuchł. Śmiesznie. Oj, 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 nie to chciałem. Nie lubię gości. A, no, źle zrobiłem, sam się wysadziłem, bez sensu. Zapomniałem o tym, że on wybucha, muszę go rzucać dalej. Nim rzucać w sumie. Oj, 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 mamy problem. Nie mały i to nie jeden. Dobra, gram go na IQ. Oj nie, z tyłu wszedł gościu, mamy problem, mamy problem. No, dobra, teraz muszę, nie wiem, muszę się zastanowić, jak to zrobić, bo wychodzą mi goście z tyłu, ale muszę podtrzymać te drzwi, bo nie, nie może być. Drzwi, nie mogę tych drzwi dużo trzymać, bo one i tak nic nie dadzą, ponieważ przeciwnicy są z dwóch stron i to w nieodpowiednim kącie, czyli muszę, myślę, że... Dobra. Dobra. Chyba mogę iść, czy mi nikt nie przybiegnie.
Okej. Nie wiem, co teraz. Bęk. O nie, znowu wychodzą. Mamy mały problem, muszę ich ograć na IQ. Dostałem dwa razy. Poważny problem. I teraz jestem na hita. O Jezu, ile się ich zebrało. Dobra, muszę uciekać. Nie w tą stronę, to nie jest dobra. Dobra, ej, to było nawet nie głupie. O Jezus, nie ma opcji, żeby to przejść. Jak to przejść? Nie da się. Fałszywy alarm. Fałszywy, nie wiem czy fałszywy. Jak goryl wtargnął na posesję, to chyba nie fałszywy. <laughs> Goryl wtargnął na posesję. Jak to brzmi. Oj. Myli mi się czasem, że klikam lewym zamiast prawym, żeby to wyrwać te drzwi. Dobra, trzeba wykorzystać ten pomysł. Przyjść tak, bęk. W złą stronę rzuciłem. O, teraz jest ich inaczej. Oni teraz jest ich mniej, inaczej są ustawieni. Ale już dostałem dwa razy, przez co prawdopodobnie mogę nie przejść tego poziomu. Chodź tu. Czy goryl by nie mógł się nauczyć strzelać z broni? Ten to jakiś inny był. A nie. Ten to zaraz nie wiem czy... Nie wiem, czy to był... O Jezus. O, dobrze, w sumie jakbym podchodzę do drzwi i ich wszystkich rozwalam na jednego strzała, to w sumie nie takie głupie. To w ogóle jest winda chyba, czy drzwi... Tak, to chyba z windy wychodzą. O Jezus. O, jest zielone. Bęk. Dobra, przebiegłem. O, jakaś cutscenka może? Zobaczymy, co to będzie. End of side A. Side B. Strona B. Okej.
Zasilanie wyłączone. Dobra. Jak przeszliśmy z side A na side B, to zakończę ten odcinek. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Myślę, że, znaczy mam nadzieję, że Wam się seria spodoba. Dziękuję, trzymajcie się i cześć!